You never had. Hey, hey, off the juice, codeine got me tripping. Cut the coupe, walker roof is missing. Ice, lemonade, my neck was tripping. Ice, lemonade.
Swojego. Ała! O, swojego, kurwa, tak.
Nice, nice, nice. Wysiadka, wysiadka, wysiadka.
User disconnected from your channel.
Ja muszę telefon wziął, wyciągnął.
Dobra walka, panowie, no co?
Dobra, GG.
Znaczy zaskoczyliście nas tym, że od boku,
No nie wiem, no dzwoni
No, to prawda,
User left your channel.
ktoś do mnie telefon.
Dobrze było.
User in your channel timed out.
GG.
GG, jak to się mówi.
Telefon wyjął. Weźcie nas, pozbierajcie teraz.
Dobrze było.
Jasne, jasne.
Ej, ty masz MK2.
Kurwa, kajdanki, weź kajdanki od kogoś, z nikim i daj, to ich pozbieramy.
Ja nie mam kajdanek na wariacie.
Bez lutowania przecież miało być.
Ja też nie mam. Ale kajdanek nie mam. Jak mam?
Weź go tylko na rączki go weź tyle.
Ale
Na pod...